Dzień dobry, moje drogie byki. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejne 7 dni. W tym tygodniu jest dostępna tygodniówka na VIMEO również. Link w opisie filmu. Zaczynamy. Następny film siedmiodniowy dla Was oczywiście w przyszły poniedziałek. No dobra. Wy sami. Rycerz buław. Chętni do działania, w ogóle do jakby przeżywania życia. Rycerz buław zawsze jest chętny na przygodę, na to, żeby gdzieś pojechać, coś zobaczyć, jakby ogólnie tryska energią, tak? Ale tu jest król kielichów, więc pod tym mogą być bardzo dojrzałe uczucie. Część z Was może zechcieć kogoś odwiedzić, przyjaciela, i to mi przyszło do głowy. Część z Was tutaj jest prośba też, bo król kielichów wyczekuje, zanim ruszy do działania. Żeby wyczekać odpowiedni moment, zanim ruszycie do działania i żeby też być pewnym tego, czego pragniecie. Rycerz buław się przed niczym nie cofnie, to jest taka energia. Więc przyglądajcie się sprawom, wyczekujcie odpowiedniego momentu. Jak będziecie pewni, czego pragniecie, no to po prostu tutaj siup i jedziemy po to. Tak? To tak mniej więcej się tak rysuje. A dużo akcji, dużo działania, dużo energii takiej i chęci do tego, żeby działać i sprawę brać w swoje ręce i procedować, ale jest to wszystko podszyte, w dobrym słowa tego znaczeniu absolutnie, taką dojrzałością. Pięknie. Dobra, idźmy dalej. Sprawy uczuć. 8 monet i 8 buław. No, trochę mi to wygląda na negocjacje, w tym jak dopracować jakieś ważne dla Was kwestie związane z miłością. Jeśli jesteście w sytuacji, w której sprawy miłosne się przeplatają trochę ze sprawami zawodowymi albo jakimiś takimi materialnymi, no to tutaj wypada coś omówić i to się tutaj pokazuje. Pracować nad sobą, pracować nad tą sytuacją, o jeszcze tak powiem, pracować nad tą sytuacją, komunikować, działać, znowu, działać, działać. Jeśli już jesteście pewni tutaj, że czegoś pragniecie, no to karta pokazuje działaj, pracuj nad tym. Nie poddawaj się. Wypracujesz rozwiązanie. Jakiś wyjazd w ogóle bardzo silnie też się rysuje dla części z Was. Albo ktoś Was odwiedzi. Idę dalej, słuchajcie. No zobaczymy też na VIMEO, co się pokaże. Finanse, tak? Finanse. Okej.
Prośba o cierpliwość, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Jakaś oferta może przyjść, która Was emocjonalnie usatysfakcjonuje, ale jeśli chodzi o finish, jeśli chodzi o to, kiedy ona się zrealizuje, no to siądzie za jakiś czas. Może jak będzie słońce w Strzelcu, no bardzo specyficzna informacja, trzeba będzie na coś poczekać. Najpierw coś też naprawić, jeśli chodzi o może własne otoczenie, żeby jakiegoś rodzaju środki do Was przyszły. Tak jeszcze bym to określiła, pomyśleć o tym przynajmniej, tak? No i bardzo silnie strzelec się rysuje, albo ktoś, kto ma strzelca w swoim horoskopie urodzeniowym tutaj, więc też jeśli będzie taka osoba impulsywna, która będzie próbowała perswadować jakieś swoje pomysły odnośnie właśnie związane z pieniędzmi i zamieszane trochę <laughs> jakieś tam są historie natury emocjonalnej, to dałabym sobie temu czas. Obserwowałabym, dopóki nie będę pewna tej osoby lub tej propozycji. Ale tutaj jeśli chodzi o finanse, to w ogóle jakoś taki jest też tak, powiedzmy sobie, taka informacja, że jest okej na razie. Wszystko się dzieje w jakiś taki sposób wyważony. To dobre. Znaczy to jeśli chodzi o Was, tak ja to czuję. A co w pracy w ogóle? Gwiazda. Wow. I paź buław. Nowe pomysły, nowe możliwości. Jeśli macie z wodnikiem do czynienia lub z kimś, kto ma wodnika w swoim horoskopie urodzeniowym, to ta osoba ma moim zdaniem jakąś nową propozycję, nową możliwość przed sobą, realizuje coś nowego, chce działać. Piękna energia, bardzo kreatywna. Dodatkowo jeszcze powiem Wam, że jeśli chodzi o pracę, to jest tutaj prośba, żeby nie tracić nadziei w kierunku realizacji się zawodowo i chęci zmiany bądź pozyskania takiej formy zatrudnienia i takiego rodzaju działania, który jest dla Was jak spełnienie marzeń. I może nawet, żeby w tym tygodniu działać w tym zakresie, słuchajcie. Informować rekruterów, szukać. To bym powiedziała, że tak, że coś, co sprawia mi wiele radości, czuję, że jest moim powołaniem, czuję, że jest absolutnie spójne ze mną, z tym, co pragnę robić w życiu, działaj w tym tygodniu, w tym zakresie. Albo zacznij chociaż działać, to jest energia paziowa, czyli ustal sobie jakiś plan może działania, jeśli chcesz coś zmienić zawodowo, pójść w jakimś nowym kierunku, bardziej spójnym z tobą, który da ci dużo spokoju też właśnie takiego wewnętrznego i satysfakcji. No dobra, rodzina, przyjaciele.
O, 10 buław. Czegoś za dużo. Dwie buławy. Znaczy to jest tak. Jeśli macie do czynienia z osobą, która nie była w stanie podjąć długo jakiejś decyzji, zastanawiała się nad czymś i zastanawiała się nad czymś i tak jak powiedziałam, nie podjęła ostatecznie decyzji, no to wygląda na to, że jakoś tak ta sytuacja nie skończy się w żaden budujący sposób. Czyli może się skończyć jakąś taką nerwową atmosferą trochę. Ktoś Wam może powiedzieć, słuchaj, nie chcę podejmować tych decyzji, dla mnie to jest za dużo, za ciężko. Wiecie, no tutaj też jest jakby, jeśli ktoś czeka, aż Wy zdecydujecie, ktoś Was też może, wiem, obarczyć jakimś swoim, nie chcę powiedzieć problemem, ale no trochę tak. Zdarzy się coś, że będziecie musieli wziąć odpowiedzialność za jakąś sytuację, za jakąś decyzję. Może być Wam ciężko. Jest też dużo pracy, takiej domowej. Nic romantycznego, jak to się mówi. Czyli jest jakiś ciężar, jakiś trud po prostu. I to moim zdaniem na Was zostanie zrzucona odpowiedzialność, co z tym dalej zrobić. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia. Wydaje mi się, że trzeba poczekać na coś, na jakąś informację. Może Ci się wydawać, drogi byku, że już wszystko wiesz. Może Ci wydawać się, że już masz pomysł w garści, że już jesteś gotowy, a moim zdaniem jak poczekasz chwileczkę, przyglądając się sprawom, to uzyskasz jeszcze jakieś dodatkowe informacje. Tutaj też jako ostrzeżenia, jeśli mieliście w tym tygodniu rozpocząć jakieś nowe działania związane z jakąś nową inicjatywą, tu jest jakieś ograniczenie, bądź będzie przy tym jakieś ograniczenie. To jest moim zdaniem po prostu może się rozwiązać kilka dni później, bo as mieczy to są te wszystkie nowe pomysły, to coś jakby gdzie jest sukces mentalny, my chcemy działać, a i przy tym jest ograniczenie, czyli tak jakby ten tydzień nie był najlepszy, żeby te nowe pomysły wdrażać w życie, albo może się okazać nie być najlepszy, żeby wdrażać to w życie. Co miłego, nieoczekiwanego. 7 mieczy, wyobraźnia i znowu wodnik, mamy już dwa razy. No dzięki wyobraźni i przede wszystkim uda Wam się zakończyć coś z powodzeniem. Dzięki wyobraźni nie dacie się zaskoczyć. Wasza wyjątkowość w wyrażaniu się też. Akurat dlaczego to powiedziałam? Dlatego, że ten mężczyzna Jest bardzo charakterystycznie ubrany. Ja jakby na to zwróciłam uwagę, wyraża się w taki bardzo charakterystyczny sposób, więc uważam, że wasza indywidualność, wasza oryginalność przynosi jakiegoś rodzaju spełnienie, przynosi wam jakiegoś rodzaju zadowolenie, jakiś sukces. Może wam też coś zaskoczyć, jakaś sytuacja, jakaś wiadomość, która nadejdzie być może ze świata, jak to się mówi, czy z jakiejś odległości i wy będziecie wiedzieć, jak z tego wybrnąć. Ok? Więc jakby nie dacie się zaskoczyć właśnie. Uważajcie na siebie, moje drogie byki. Wiecie co, tak sobie myślę jeszcze, że powiem wam co na spodzie. 6 kielichów. Prośba o zachowanie uprzejmości. Sąd ostateczny. To jest tu, moim zdaniem. Tutaj trzeba będzie zrobić porządek, jeśli chodzi o kwestie domowe, tak to nazwijmy. To jest ze środowiskiem rodzina, przyjaciele. Ktoś was może obciążać za bardzo jakiegoś rodzaju działaniami, jakiegoś rodzaju pracą, tak to nazwę. I wy do końca chyba nie wiecie, co macie z tym zrobić. Więc no albo to już jest kumulacja w tym tygodniu po prostu. Że tak narastało, narastało i już jakby już koniec, tak? Już mówimy, dobra, ułożmy to jakoś inaczej, bo w takiej formie nie możemy dalej gdzieś tam ze sobą funkcjonować. No jest jakiegoś rodzaju tutaj trud, powiem Wam szczerze. Coś Was zmęczy, może jeszcze tak bardzo kolokwialnie. Dobra, teraz już naprawdę się żegnam, dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam. Link do VIMEO w opisie filmu. Do usłyszonka.